Najwięcej zakażeń koronawirusem znowu na Śląsku. Dzisiaj to ponad 4300 przypadków.
Ogniska zakażeń są już wszędzie, w urzędach, w szkołach, w zakładach pracy, w szpitalach czy w ośrodkach zdrowia. Niestety również w domach pomocy społecznej pojawiają się kolejne zakażenie, nowy, kolejny dom, który się pojawił, to w Cieszynie. Tam czekamy właśnie na badania przesiewowe wszystkich pracowników.
Natomiast jeszcze dziś wymazobusy pojawią się m.in. w domach pomocy społecznej w Knurowie i Katowicach, bo tam najprawdopodobniej pojawiły się kolejne ogniska zakażeń. Walka z koronawirusem trwa, w niej ma pomóc szpital tymczasowy w Międzynarodowym Centrum Kongresowym. Dzisiaj na terenie szpitala zamontowano zbiornik, który pomieści 50 ton tlenu. Z kolei w środku powstały już częściowo boksy dla łóżek tlenowych i ojomowych. W walce z COVID ma pomóc także lek Remdesivir, choć pojawiają się informacje, że brakuje go w szpitalach.
Zwróciliśmy się do ministerstwa o to, żeby zwiększyli tą dawkę, która jest przydzielana na województwo śląskie i też na nasze szpitale, bo ja przypomnę, że z tej puli na Śląsk, który co kilka tygodni jest dystrybuowany przez ministerstwo, około 40% trafia do naszych szpitali, dlatego że my też utworzyliśmy chyba jedną z największych baz łóżek respiratorowych i łóżek tlenowych na Śląsku.
Problem z lekiem pojawił się już w ubiegłym miesiącu. W październiku minister zdrowia Andrzej Niedzielski informował, że ministerstwo podpisało umowę na dostawę 80 tysięcy dawek leku.
Dostawy są zorganizowane w ten sposób, że w tym miesiącu dostaniemy 20 tysięcy dawek, a pozostałe systematyczne dostawy będą trwały do marca. Także chciałem tutaj Państwa uspokoić.
Nie uspokajają natomiast lekarze, bo skuteczność Remdesiviru poddawana jest pod wątpliwość. Zdaniem niektórych ekspertów nie do końca wiadomo, czy ten lek pomaga, czy wręcz przeciwnie.
Coraz szerzej pojawiające się dane naukowe mówią, że stosowanie remdesiviru nie zmniejsza śmiertelności u pacjentów z COVID-19 i to niezależnie od stopnia ciężkości choroby. W związku z czym być może emocje, które obecnie powstają w kontekście dostępności tego leku i możliwości jego stosowania, powinny zostać ugaszone.
Tylko dziś w całym kraju odnotowano ponad 21 tysięcy kolejnych przypadków zakażenia. W weekend wykonano jednak mniej testów niż w poprzednich dniach.